Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam dzisiaj Was na premierę zdrapki Szczęśliwe Linie. I jest to już kolejne wznowienie tej zdrapeczki. Bardzo ładne ma kolory. Ostatnio Lotto inwestuje w kolory. <laughs> Robi je takie intensywne. No i bardzo dobrze. Zdrapka kosztuje trzy złote. Najwyższa wygrana to trzydzieści sześć tysięcy. Później mamy trzy sześćset, trzysta sześćdziesiąt, no i drobniejsze kwoty. Najniższe to trzy złote, czyli zwrot. Ja zakupiłam dzisiaj cztery, czyli wydałam całe dwanaście złotych. Tutaj mamy winogronka, pomarańcza. Pomarańcza jest podobna do śliwki. Tu jest tęcza, druga tęcza, gwiazda, klucz, jest jeden, księżyc, kości, krabik, jest jeden, dzwonek i drugi, cytrynka, nie widzę, gruszka, a księżyc był, gruszka, ananas. I tu mamy jabłko, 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 nie ma, słońce, słoń, chyba nie ma słonia, nie ma, arbuzika też nie ma, truskawka była, jedna, podkowa, Tu jest pik, sztabka i tutaj jeszcze jedna, banan i ostatni symbol, trefl i chyba trefla nie ma. Zdrapka pusta. Tu mam jabłko. Jabłko jest. Ananas. I tu są dwa. Cytryna i krab. Kraba nie widzę, a cytryny też nie ma. Truskawka i kości. Truskawka, kości i truskawka. Trefl jest. Klucz i tęcza. Dwa klucze. Tęczy nie ma. Podkowa. Jedna. I banan. Raz i dwa. Tutaj mam diament i gwiazdę. Gwiazda jest. Druga. Diamentu nie widzę. Śliwka i biedronka. Hmm, chyba nie ma. Arbuz i dzwonek. Dzwonek. E, arbuz był. A, no to teraz szukam, <laughs> okej. Dzwonek. Już się trochę myli, nie? Sztabka i garnek. Tu jest serce i kwiatek. Kwiatek jest.
Trzy kwiatki i księżyc. I ta zdrapka też będzie pusta. Biedronka była. Yy, dzwonek też chyba był, tak. I kości też były. Czy to w poprzedniej były? No, nie. Ale niestety nie ma linii. Czyli druga pusta. Trzecia zdrapeczka. Słońce. Jedna. Gruszka. <clears throat> Ananas. Serce i trefl. Klucz i truskawka. Banan i korona. Cytryna i sztabka. Klucz był. A cytryna, cytryna. O, jest linia. Serce chciałam powiedzieć. <laughs> Truskawka, cytryna i banan. Ok. A już mi się mylą te symbole, powiem Wam, bo już nie wiem, co było w tej, a co było w tamtej. No ale tak to jest. Dlatego ja nie lubię drapać takich zdrapek, takich samych, znaczy tych liniowych, bo no ja tak mam, że mi się mylą te symbole. Pik. Księżyc. Winogronka.
Garnek. Drugi. Trzeci. Są winogronka. Dzwonek. Jabłko. Krab. Kości. Arbuz. Tu są wiśnie i jeszcze jeden słoń. Arbuz był, wiśnie, słoń, słoń, wiśnie, słoń. Biedronka była? Nie, to nie w tej. <laughs> No dobrze, tutaj mam jedną linię, ale muszę jeszcze sprawdzić. Yy, pomarańcza nie ma. Słońce jest, ale nie ma tęczy. Biedroneczka nie ma. Kwiatek nie ma. Tęcza nie ma. Tutaj serce jest, ale biedronki nie ma. Sakwy też nie ma. Kwiatek, sakwa, pomarańcza. No i sakwa, tęcza. Dobrze, to zdrapię sobie na końcu. I ostatnia zdrapka. Serce. Gruszka. Coś wygięta ta jest. Podkowa nie widzę. Jabłko. Mm. Też nie widzę. Gwiazda. Klucz. <clears throat> Nie ma. Śliwka. Nie ma. Banan. Ale mało tych symboli tutaj. Diament.
Truskawka. I tu jest truskawka. Kości i trefl. Kości są. Tu są kości. Krab i arbuz. Krab. A, chciałam powiedzieć, że to, to jest ananas. Dobra. O, jest tu arbuzik. Winogrona i wiśnie. Winogrona mamy tu, a wiśnie są tu i tu. Dzwonek i pomarańcza. Dzwonek, dzwonek, pomarańcza. Biedronka i księżyc. Arbuzik był. Księżyc. Biedronka, księżyc. Dzwonek był? Był. Sztabka i cytryna. Sztabka, cytryna, cytryna. No i co? Chyba też pusta. Ananaska nie ma. Tęczy nie ma. Sakwy nie ma. Kwiatek nie ma. Tęcza. Pik. Nie ma. Pik, pik. Tęcza. Ananas. Sakwa. Dobrze, kochani. Dzisiaj trzy zdrapki puste, jak oczywiście większość. Trzy puste. A jedna ma wygraną i to jest trzy złote.
D i D. No cóż, nie spodziewałam się oczywiście tutaj niczego więcej. Ta zdrapka nigdy też mi nie przynosiła jakichś pieniędzy, więc nie spodziewałam się właściwie niczego. No mam zwrot za szaleje, całe trzy złote. Eee, trzeba je do-, dobrze pomnożyć. <laughs> Kochani, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji. Jeśli nie robi Wam to różnicy, to proszę naciśnijcie ten przycisk subskrybuj. Komentarze i łapki w górę będą również mile widziane. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Pa!